Witam, dzisiaj sobie ogarniemy coś takiego, o ile to w ogóle jest kurwa do ogarnięcia. To się inaczej nie da po prostu. To jest Seicento, to jest dziura w podłodze. O, dla przykładu. O, proszę bardzo, proszę bardzo. Gdzie ja kurwa stoję? Proszę, proszę. Jajca normalne. Kurwa, ale czemu on tak pognił? To mnie... Kurwa, nie wiem, co tutaj ktoś już majstrował pewnie. I nie zabezpieczył tego. Dlatego to takie jest. No ale będziemy to dzisiaj ogarniać. Oj, nie wiem, czy to coś z tego w ogóle będzie. Druga strona coś lepiej, ale też chujowo. Ale ogarniemy to dzisiaj, także zapraszam do oglądania. Po wstępnym przeszlifowaniu tego szczoteczką wygląda to mniej więcej tak. Biorę się za wycinanie tego, co jest zgnite całkiem, i będziemy sztukować coś z blachy. No, wracam z powrotem. Pierwsza staw, ta wstawka, już problemy. Masakra jakaś, co z tym samochodem jest. Wszystko, wszystko jest kurwa zgnite. Myślałem, że zdrowa blacha. Wyciąłem, wyglądała na zdrową. Kurwa, wszystko kurwa zjedzone. Masakra jakaś kurwa. O ile tutaj punktowo to pospawałem. Tam to już nawet nie wspominam. Nie wspominam. To tu jest masakra. Będzie trzeba to chyba wyciąć i wstawić dalej. Potąd. Wszystko tu trzeba będzie wyciąć. No to wygląda. Generalnie lipa, bo spawam elektrodą, nie? No, elektrodą nie pospawasz tak jak migomatem, nie? Ale, ale staram się, no nie mam migomata, to radzę sobie jakoś, no. A już myślałem, kurwa, że to będzie robota na maksymalnie dwa dni. Widzę tu dwa, ale tygodnie, kurwa. Toż to jakaś masakra. A oto i efekt do naszego całego <laughs> smarkania. Powiem tak, elektroda i karoseria samochodowa to zły pomysł, ale jakoś daje radę. I trzeba się z tym jebać dosyć długo, nie ukrywam. Jest to tutaj gorzej niż nasmarkane, ale ważne, że się trzyma i nie odpadnie. No. Także tyle.
Także już to zakonserwowałem. I jednak zmieniam zdanie. Wycinam to wszystko. Cyk fuch, jakby to powiedział majster. Yy, wytniemy sobie to, sobie wytniemy, cyk fuch. To sobie wytniemy wszystko. Tu sobie wytniemy kawałeczek chyba. Nie wiem, czy to zdrowe. To sobie wytniemy na pewno. Hops. Nawet dalej chyba tutaj. Po tej podłużnicy sobie, znaczy no, podłużnicy, kurwa. Chuj wie w ogóle, jak się to nazywa, nie jestem fachowcem, kurwa. To jest chyba podłużnica. No dobra, to się wytnie. To się tam wytnie jakoś. Na zakładkę się zaspawa. I będzie git. A jakby mnie to wkurwiało. Mam jeszcze ostateczny plan. Wziąć to wszystko tu, upierdolić. Cyk fuch. Tu upierdolić. Zajebać taką sakramencką łatę, kurwa, tu i będzie trzymać. Także jak się nie powiedzie plan numer jeden, to jest plan numer dwa. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Jak coś ogarnę, to będę wracał z powrotem i nagrywał jakieś urywki. Także jestem już w trakcie realizacji planu numer jeden. Tutaj się coś ogarnęło już, jakąś łateczkę. Na zakładeczkę, takie coś bynajmniej. Tutaj wyciąłem to gówno, całe tutaj, o. I tu planuję sobie łateczkę zrobić taką też większą. Tam już też wyciąłem. Będziemy, tu mam nawet gdzieś sekundkę. O, tu mam w czyszczeniu łatkę. I ta łatka idzie tutaj. Tutaj. I oczywiście wyciąłem już próg. O, próg już jest wycięty. Tutaj mam reparaturkę. Pasuje to mniej więcej. Mniej więcej. O, coś takiego. No, ze spodu tu pasuje fajnie, tylko tutaj coś będzie trzeba wykombinować. Nie wiem jak tutaj, jak to tutaj. Chyba tu przyjebiemy jakąś blachę, a stąd od podłogi będzie trzeba e, stąd tutaj coś dokombinować, ale to będziemy myśleć jakoś. Ważne, że to w miarę pasuje. E, zobaczymy, co to będziemy tutaj działać. E, także podłogę już mam załataną. Już podkładem wstępnie sobie tutaj to przemalowałem. Tutaj wstawiłem łatkę. A myślę, że to utrzyma. Tutaj wstawiłem jeszcze jedną, bo tam była taka dziurka mała. Myślę, że zrobię jeszcze jedną. Tutaj jest duża łata wstawiona. Nie wygląda to jakoś ekstra, ale myślę, że myślę, że powinno to, to być w miarę mocne. Tam pod spodem jest jeszcze jedna, ale to już, to już jest takie, no. Miało tego nie być tutaj, w ogóle to powinno być w całości, ale to już mniejsza.
Nie planowałem, że to tak akurat nam wyjdzie. Tutaj się mi podkład troszkę zlał. No, no generalnie myślę, że spoko, nawet mi to wyszło. Próg już pasuje, tylko od spodu mam mały problem. Ponieważ, ponieważ, iż gdyż tutaj to wygląda, no... E, nieciekawie, no, no tutaj coś, coś w ogóle, ten masakra jakaś, nie? Ale będziemy musieć to jakoś tutaj... Yy... No nie wiem, co tutaj zrobię, nie wiem. No po pomyślę jeszcze na razie. Nie mam, kurde, jak tu wąsko, nie mam pomysłu. Eee, coś pomyślimy. No nieciekawie to wygląda, ale myślę, że do zrobienia. Trzeba nad tym pomyśleć, jak to zrobić, żeby to w miarę też wyglądało, nie? Tutaj nie mogę sobie... Nie wiem, co tutaj wstawić, jak tutaj blaszkę. Myślałem, żeby tam do wewnętrznego progu yy, blaszkę wstawić, zagiąć ją do środka i w dół. I ona by tutaj yy, z tym rantem progu pasowała i później bym to punktowo pospawał. Ale nie wiem jeszcze, kurde. Wolałbym, żeby to było tu od podłogi coś fajnie, tak o. No ale to też, kurde, nie ma jak za bardzo. Nie wiem jeszcze, kurde. No będę musiał nad tym się zastanowić jeszcze tak konkretniej. To w ogóle też jest masakra, bo tu jest wszystko zgnite. Nadkola z tyłu też nie ma. O, nadkola, nadkola też nie ma, o. Tutaj też będzie trzeba coś dorabiać. No, generalnie roboty jak na kościele. No samochód tak naprawdę warty... No niedużo, niedużo. Druga strona też jakaś porażka. Też progu nie ma. Ale to już druga strona to pół biedy. Na razie trzeba się zająć jedną stroną, dokończyć. Jeszcze od spodu muszę coś ogarnąć, ewentualnie jakimś tutaj uszczelniaczem do spawów przejechać. A to jeszcze zobaczymy, co tu będziemy robić. Jak coś jeszcze ciekawego będzie, to będę nagrywał jakieś urywki. Też nie bardzo mam czas, żeby <laughs> nagrywać jak spawam, czy coś takiego. Nie mam na to czasu, ani sprzętu w sumie też nie. Także jak coś jeszcze ogarniemy takiego ciekawego, jak może jak połapię próg, to wracam z powrotem. Będę z urywkami wracał do was i omawiał, yy, co tu będziemy działać. No. Wreszcie ogarnąłem prawą stronę. Próg jest wstawiony. Pięknie, ładnie. Zapodkładowany. Tutaj coś jest jeszcze elektrodą pierdolone, ale to już tylko w paru miejscach tu było spawane migomatem. O, tu było migiem. Punktowo.
Tu też gdzieś było migiem punktowo. O, to, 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 tu było fajnie migomatem pospawane. Elektroda to jest porażka, o. Porównanie elektroda, migomat. Jest kurwa różnica, no jest, jest. Jest zajebiście kurwa. Tu punktowo było, tu też było punktowo, tylko poszlifowane, zapodkładowane już, że jest luksus. Luksus, pany i panowie, luksus. Po dłuższej przerwie, jak nie nagrywałem, wstawiłem tutaj sobie wzmocnienie z profila. No, trochę zaciągnąłem już masą, ale to już... A tak tylko, żeby w miarę szczelne było, jakby czasem jakaś tam nieszczelność była, to zaciągnąłem. Tutaj będzie mocowanie fotela oryginalne, a tutaj będzie dorabiane na pewno, muszę tu jeszcze wspawać kawałek profila. No i tutaj wywiercę sobie dziurkę, wspawam nakrętkę i będę tutaj fajnie tu zrobimy takie mocowanie fotela, żeby to było mocne. Tutaj jest fajnie, ten profil tutaj trzyma całą, całą budę. No i co? No i tyle tu jest zapodkładowane. Podłogę też już fajnie ogarnąłem. Podłoga jest... Oj, kurwa, takie dojście, porażka. Podłoga jest fajnie ogarnięta. Tutaj coś, co dałem radę, to zespawałem, co nie, to zaciągnąłem masą. O, takie coś jest mniej więcej. Nie łapie mi ostrości oczywiście tradycyjnie, no bo jakżeżby inaczej, kurwa. O, takie coś. O, tutaj w ten sposób. Tutaj pospawałem to, tutaj gdzie były te takie dziury. Tutaj naciąłem boszem, flexem w dwóch miejscach. Zagiąłem, zaklepałem młotkiem do środka. Obspawałem tutaj, tutaj i w tym miejscu. I tutaj jest ładnie, szczelnie, tak samo tutaj. Tutaj też jest zaklepane, obspawane. I jest fajnie, jest spoko. Tu jest tylko zaciągnięte masą. A tutaj już jest żywica epoksydowa na włóknie szklanym, bo mi się już nie chciało sztukować. Także tak by było. To już jest też zaciągnięte. Coś takiego tu jest zaciągnięte masą, na to idzie antykorozja i na to idzie konserwacja podwozia i tak to już zostawię.
Zawsze dzielę się z wami ciekawymi informacjami.
O, tutaj już sobie przemalowałem na biało, żeby to jakoś wyglądało.
Jaki dźwięk powinien mieć poranny budzik? Podobno od tego dźwięku zależy później cały
Żeby to jakoś wyglądało. Mocowanie fotela jest, jest zrobione z profila, spawana nakrętka. Tutaj spawałem tylko nakrętkę do tego wzmocnienia. Z drugiej strony już też robię właśnie drugą stronę teraz.
Też wzmocnienie wstawiłem z profila i tu połatałem. I już oczywiście, że sekundka. O, z tej strony reparaturka jest wstawiona już, aczkolwiek jeszcze nie pospawana, dopiero połapana jest punktowo. Teraz to będę spawał zaraz. Także tak, no. Spód już też jest tam. Coś tam jest ogarnięte. No, tu się już teraz zacząłem coś działać, będę to spawał do końca. No i fajnie, tą, tą stronę już nie pokazuję, jak spawam, bo to praktycznie to samo co z tamtej. No i tyle, no. Jak ten, postaram się jeszcze pokazać, jak to tutaj spawam. Zobaczymy, jak to wyjdzie na kamerze. Jak będzie w miarę ładnie, to może wkleję do filmu. Zobaczymy, zobaczymy. Także praca w re. <laughs> Można tak to ująć. Próba numer dwa. No, spoinka może nie wygląda szałowo, aczkolwiek, aczkolwiek nie najgorzej. No. Punktowo, fajnie, jak to na całej długości tutaj obspawam. A potem oczywiście szlifowanko, podkładowanko, szpachlowanko tradycyjnie. No i wyprowadzimy jakoś tą powierzchnię, zobaczę, jak mi to wyjdzie. No spoko nawet. Nawet fajne te spawy wychodzą, te punktowe. Nic, no to jak coś ogarnę, to znowu będę coś nagrywał. Bo to już jest wszystko praktycznie. Tu jest wszystko gotowe od środka. Tylko tą reparaturkę muszę wstawić, zapodkładować, jeszcze tam podkładować muszę podłogę trochę. Znaczy podkładować tym, konserwacją podwozia zjechać. Tutaj już fotele można montować praktycznie. Dywanik, fotele to już można montować. Wszystko jest git. Tylko tą reparaturkę muszę skończyć. I podwozie jeszcze tym, tym czarnym, kurwa, blachogumem zajebie i będzie git. Auto, kurwa, jak nowe. <laughs> Kurwa, panie, perełeczka, kurwa. <laughs> Bez. O, to jest efekt końcowy. Tak się to mniej więcej prezentuje. To już mi się udało zgiąć próg oczywiście. <laughs> No bo jakżeżby inaczej. Ale to nawet mi to wyszło nie najgorzej. Z tyłu założyłem nadkola, że tutaj fajnie, fajnie mi ten próg tutaj wyszedł. Myślę, że naprawdę w porządku. No, jeszcze linka może nie wyszła idealna, ale tym się akurat nie przejmuję.
Chwileczkę. O kurde, z tym telefonem. Tu w aucie jest ogólnie brudno, więc tutaj <laughs> tu jest wszystko, co tu nie ma być, ale to mniejsza. No, coś takiego. Tutaj fajnie, tu mi się takie coś zrobiło. Myślę, że to nie wygląda najgorzej. Jak na Seicento. Nawet całkiem w porządku, także, także tak. Druga strona jest analogicznie zrobiona. Więc myślę, że myślę, że, że jest całkiem ok. Także to by było wszystko w tym filmiku. Jeżeli chcecie tak robić swoje auto, uff, musicie mieć od razu, gadam, kurwa, czasu, czasu, jeszcze raz, od chuja dużo czasu, bo ja to auto robiłem chyba, kurwa, no już nie pamiętam ile dokładnie, no już kurwa z dwa miesiące? W sensie nie tak, że codziennie, ale tak po robocie, czy jak miałem wolną sobotę, czy coś takiego to się robiło. Kurwa, jest tym roboty od chuja, także, także tak. Także trzymajcie się, najlepszego. Żegnam.